Dzień dobry, ja jestem Fajne Gry, a w dzisiejszym odcinku gramy znowu w Poppy Playtime. No dobra, więc klikamy play. Yy, musimy to ściszyć trochę. A nie, to nie tym. No, dobra, ona rusza oczywiście palcami. Lodgi. Jest. Gdzie to nam, gdzie to nas przeteleportuje? Do tego miejsca? Tak? Tak. Dzisiaj będziemy przechodzić to. Tak jak mówiłem. Co jest? Dobra.
Preparing for departure in three, two, one.
Dobra. I zobaczcie na to. Zobaczcie na to. A, e, zablokowałem się? Naprawdę nie. Bo naciskam E. Dobra. Ym, w tym miejscu powinien być chyba Bunzo Bunny. Lub gdzieś indziej. Napiszcie w komentarzu, jeśli oczywiście jest włączone. Napiszcie w komentarzu, e, czy tam, gdzie był Bunzo Bunny, tak bo nie mogę go znaleźć. A my odpalamy drugą dźwignię.
Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart? Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Whack-A-Wuggy. Head downstairs and have fun.
Następna gra to Whack-A-Wuggy. Ej, akurat przez to się nie da już przejść. Dobra. Bardzo lubię Whack-A-Wuggy. Naprawdę, to jest moja ulubiona gra. Czekaj, czekaj, czekaj. To jest pomarańczowy, prawda? To nie jakiś misji. To jest jakiś fioletowy. To jest zielony. To jest żółty, to jest niebieski. To jest różowy. To jest zielony, to jest czerwony. Dobra. Zaczynamy moją ulubioną grę.
Welcome to Whack-A-Wuggy.
Whack-A-Wuggy.
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are eighteen sizable holes.
trzynaście.
An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes. If one comes out, hit it with your grab pack.
Mogę tam wejść? No nie no.
That's all. Good luck.
Próbujemy sobie oczywiście ich jumpscare.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children. Hmm. Have fun.
I czekajcie. Nie no, co jest na maksymalnie. I tak, wiem o tym. Na początku sobie wypróbujemy ich jumpscare. Zielonego na przykład. Yy. Uhu. <laughs> Okej. To było dosyć straszne.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children. Hmm. Have fun.
Ta gra wymaga trochę skupienia, żeby w nią wygrać. Ym. I wiem, że w poprzednim odcinku z Poppy Playtime, w poprzednich od dwu-, od dwóch odcinkach nie było słychać gry. I to był minus. I chyba w dzisiejszym odcinku już się słychać. Tak mi się wydaje. Złoty Huggy Wuggy.
Ile ich tu jest? Nie, znowu? Ale że tacy jesteście? Nie, to jest za trudna ta gra. <laughs> Chyba jej nie wygram. No dobra. Trochę to dosyć potrwa.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
Uff.
Hmm. Have fun.
Pierwszy Huggy. <laughs> Nie wiem, to jest dosyć trudna gra. Y, dla mnie. Może i dla was nie taka bardzo trudna. Ale na Musical Memory jest bardzo łatwa. I jeśli Musical Memory była bardzo łatwa, a Wacky Wuggy jest trudniejsza, to znaczy, że Statues będzie jeszcze trudniejsza. Tego byśmy nie chcieli. Znaczy, dobra, ja bym nie chciał, żeby była jakaś trudniejsza gra niż Wacky Wuggy. To by już było dosyć niemożliwe. Hmm. Uff. Ale ja się boję. osiemnaście dziur, w których są Huggy Wuggy. Czy Huggy Buddy. No. Naprawdę? To chyba potrwało bardzo długo. <laughs> Nie, no to, to nigdy, nigdy się nie skończy. Tak mi się wydaje.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children. Hmm. Have fun.
Taki, taki. Dobra. Teraz ym, będzie chyba cięcie. No nie! Ech, to za długo potrwa. Drag click.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children. Hmm. Have fun.
Jest! Przeszedłem!
Oh, you did it. Hooray! Mommy is so proud of you. Here, Mommy has another hint for you.
Jakim cudem? Mamy kolejny... To, ale... Ale...
Only one game
Ale oni to pięknie zrobili, naprawdę.
left to play. Sad. Mommy was hoping you'd stay here forever.
Mhm.
Though, it's never too late to change your mind. <laughs>
Ha, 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 zaśmiała się, co jest? Teraz tam i... Oczywiście, że tam. Naprawdę muszę kucnąć. A! Dobra, udało się. Y. U. Coś my tutaj mamy.
Dobra, idziemy tam. <gasps> Huggy Wuggy! Huggy Wuggy! Huggy Wuggy! Huggy Wuggy! O, Kissy Missy, witaj. Tak, naciśnij. Naciskaj, naciskaj. E. Tak, tak, nacisnęła. Ej, teraz ja chcę... Ej, no szybko, szybko, otwieraj się, otwieraj, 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 otwieraj. Szybko! Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. O, no nie, no wleciała do backroomsów, naprawdę. Pewnie... A, ja też chcę. Do niej. Jak ona tam... Jak ona tam weszła? Jakoś pewnie tak, tak. Nie no, nie ma. Nie ma opcji, żebym ja tam wszedł. Yy, o. Chodźmy tam. Nie no, oczywiście że niewidzialna ściana. Musiała to być niewidzialna ściana. Dobra. No przecież. Dobra. Gdzie teraz? Pewnie... U. Ale tu mrocznie. I strasznie. Aha, czyli te wentylacje po prostu do tego prowadzą.
Ach. O.
Oh, not at all, sir.
That's what I like to hear.
E.
So, Marcus, what happened?
You see, I was heading home for the day when my ape arse realised that I left me bloody wallet in the cafeteria.
Co jest?
So I'm running through the lobby, and that's when I see a mop handle lodged underneath the
So what'd you do, Marcus?
Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way. Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle rolls to let go.
Okej, to jeszcze się nie zamknie, wydaje mi się.
I me scared stiff. I, I thought I was the only one there. So I, I took a peek beneath the gate, and the little bloody thing was doddering about the bloody hallway.
Ale co on tutaj robi? Jest taki youtuber. Oni naprawdę go wzięli?
You're sure it wasn't a person?
Ain't no person.
Do Poppy Playtime? Też chciałbym być Poppy Playtime. Farciarz.
Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was.
Czy bym... Bym musiał mówić po angielsku, a przecież nie umiem. No dobra, dawaj. Chodź, wózeczku. Chodź. <laughs> Tej Kissy Missy nas spotkała. A! Ej, wózeczku! E, lepiej, żebym tam nie wchodził, prawda? Ale wejdę. No. Lepiej, żebym tam nie wchodził. To prawda. Proszę, aby był jakiś dobry spawn point. Jakiś dobry. Proszę, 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 proszę. O! Dziękuję bardzo. E, da się przyjść tutaj? E, co? Co? Ja nie, nie, ja teraz nie naciskam spacji. Nie naciskam. I to mi samo skoczyło. A, to nie, to nie skacze, tylko coś tam. A to... Ja nie naciskałem wcale spacji. Co jest? Czy ta dziura była od samego początku tej? Coś mi się nie wydaje. Ale mamy tutaj jeszcze jakieś przejście. E, GrabPack. Okej. Czyli tutaj sprzedają grabpaki. Gra, grabpaki, dokładnie. Kissy Missy? Łaki, łaki. Dobra. Czyli już się wydostaliśmy z tej gry. <gasps> Hagie, łagie. Znaczy hagie, badie. Skąd one się tutaj wzięły? Mommy Long Legs. Je. Yeah. Zabiła. I teraz są tutaj. Oj, nieładnie.
Ech. Dobra. Tab. Ym, jak Bunzo Bunny, Kissy Missy, Pszczółko Mommy Long Legs. E, czekajcie, czekajcie. Ej, oni to zmienili. Kiedyś było, było takie strzałki, takie. Ale teraz jest taka strzałka. Okej, teraz kolory. Czerwony, żółty, czerwony, niebieski. Czerw... Mhm. Czerw... A. Dobra. Czerwony, żółty, czerwony, niebieski. Coś takiego? Czerwony, żółty, czerwony, niebieski. Czerwony, żółty, czerwony, niebieski. Okej. Okay. Co jest? No dobra, więc ym, znowu w następnym odcinku tą dźwignię przełączymy. A ja się z wami żegnam. Do widzenia. Trzymajcie się. Cześć!